Rok tysiąc pięćdziesiąty ósmy to jest właśnie pierwsza wzmianka, że Kazimierz Wielki, Kazimierz Pierwszy miał tutaj jakieś swoje grodzisko. Następna wzmianka to rok tysiąc sto siedemdziesiąty. Kazimierz Sandomierski i Bolesław Kędzierzawy tutaj właśnie podpisali jakąś ugodę. Z tego też względu mogło się to tutaj od tego czasu nazywać Mirów, dlatego właśnie, że chodziło o jakiś mir. Mir oczywiście w znaczeniu pokój. Ewentualnie druga, e, druga nazwa e, Mirowa, skąd się mógł tutaj wziąć, to było z jakiegoś ewentualnego rycerza, który mógł nazywać się Mir. Nie wiem, czy Mirek, ale może Mir. To są właśnie dwie, e, dwie takie etymologie tej, tej właśnie nazwy Mirów. E, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty piąty e, to jest ciekawa, e, ciekawa wzmianka, bo zameczek dostaje rodzina Myszkowskich. A, jeszcze sobie pominąłem jedną rzecz. Nawiązanie do Olsztyna. Mirów i Olsztyn. Mieliśmy tutaj tą samą sytuację, czyli mieliśmy tutaj Opolczyka. Zarówno na Olsztynie, zarówno też w Mirowie. Tutaj Opolczyk dostał ten teren w posiadanie. Z tego też prawdopodobnie zameczku robił jakieś zbrojne napady na lokalne, na lokalną ludność, lokalne inne zameczki. Natomiast jak to Opolczyk, coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego, coś złego. Że Elżbieta Pilecka, pochodząca z niedalekiej Pilicy, czyli żona Jagiełły, to właśnie tutaj na, na polach mirowskich poznał ją podczas jednej, jednego z polowań, które tutaj często się rozgrywały. Łowskich właśnie tutaj w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym piątym byli Myszkowscy. No i to jest bardzo ciekawy ród, gdyż coś jak Bonerowie w Podzamczu, oni też dorobili się ogromnych, ogromnych majątków do tego stopnia, że byli zapraszani przez papieża.
Pan Kozie, pan Myszkowski dostał nawet tytuł burgrabiego na burgrabiego od samego papieża. Byli też sto pięćdziesiąt lat, bo od mniej więcej tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego piątego do mniej więcej tysiąc sześćset czterdziestego pięćdziesiątego ten zamek wszedł na największy rozkwit. To, to tutaj właśnie, tutaj właśnie Myszkowscy zrobili aż cztery piętra. To był zamek wystawny w tym czasie. Tutaj, tutaj też bywali królowie Polski. Od tego czasu zamek powoli zaczyna upadać.
Torują drogę nowym formom. Wybór zawsze należy do was.